Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy, dzisiaj paczki z ikoną Czekajcie, to nie jest Araujo? Jezus, już myślałem. A do tego, moi drodzy, nagrody na RTG, bo RTG też skończyliśmy, więc będą i nagrody na RTG, i moja paczka z ikoną. A wy w komentarzu napiszcie, jaką wy trafiliście ikonę. Jestem ciekawy, co u was wpadło. No i jeżeli ktoś nie widział wczorajszego trafu, karta za 1,5 miliona na głównym koncie z nagród, także wbijajcie w poprzedni odcinek, no a my startujemy i widzimy się wieczorkiem na live'ie na YouTubie. Okej, moi drodzy, a my odbieramy nagrody za 14 winków, no i zobaczymy, czy coś ciekawego odda na RTG na głównym koncie widzieliście. Karta za 1,5 miliona coinsów. No i w pierwszym piku wybieramy oczywiście Aspas <laughs> 85 overa. Zobaczmy, co będzie w drugim, bo w drugim piku wybieramy Horan 86, więc jest walkoucik. No i zerknijmy, co będzie w trzecim piku. 8,5, 8,6, a teraz? A teraz też 86, więc parejo. Tak wyglądają piki za FC. No i teraz paczka za 100 tysięcy coinsów. Zobaczmy, co będzie w tej paczce. Jest Hiszpania, jest PS. To raczej nie jest dobry prognostyk, bo jest Paris Saint-Germain. <laughs> Jest Asensio 83 overall. Zobaczmy, co oprócz tego Asensio jest Kimpembe. Ale zawarty już za wiele nie jest. No i przechodzimy <laughs> do paczki za 125 tysięcy. Jest tym razem Anglia i poczuj Trent. Trent jest... To będzie pani brąz. Na podwójnym walkoucie. I Modric, okej, nice, nice. No i zobaczmy, kto oprócz tego podwójnego walkoutu wleci nam tutaj. Modric, Bronze, Stones, Rafinha, okej. Not bad, not bad. No i 3 razy 85 plus. Ostatnia paczka przed pójściem na ikony. Jest bramkarz, ojejku, Wojciech Szczęsny, tylko podwójny walkout jest w stanie to uratować. <laughs> Ale nie będzie. 86, więc chyba Theo Hernandez tylko może nam coś dać. Jest Onana i Aspas. Biedny ja, przechodzimy do paczek z ikonami. A teraz, moi drodzy, ostatnie wyzwanie na Rayo. No i zobaczmy. No i zobaczmy. Atakujemy z ikoną przepotężną. 87. Historia jest taka, jeszcze nie mamy zagranego FC, dlatego specjalnie robimy najpierw na RTG, jutro pewnie ogarniemy na głównym koncie. Na początek wróżba, jaka nam tutaj poleci do tej ikonki? Argentyna. Hernan Crespo. To może być Hernan Crespo, jeżeli faktycznie nam się ta wróżba sprawdzi, to chyba tylko Hernan Crespo. Chyba że pewnie Riquelme też, chociaż a Zanetti? Halo reżyserka, jaki overall ma Zanetti? Bo Zanetti jest naprawdę ciekawą kartą w aktualnej odsłonie, ale chyba Zanetti 8889, jak go trafiłem, coś mi się kojarzy z wyższym overallem. No i lecimy, proszę Państwa, co tu dużo mówić. Ikona na Rayo 87, pierwsza w sezonie. Jaka narodowość? Jest Holandia, napastnik, oby Kluivert.
Come on. Come on, Patrick. Let's go. Patrick Kluivert. To jest dobra wiadomość. Witamy serdecznie Patricka Kluiverta. Z tym Patrickiem można zrobić różnicę. Patrick Kluivert 4 na 4. Niesamowite dyspozycje. Ma tutaj główki z maksymalną siłą, celnością, strzały z fałsza. Jest super, jest super. Wartość 80 tysięcy końców będzie stanowił o sile naszej ławki rezerwowych na Rayo Akademii, tak? Także tutaj oczywiście Leao i Benzema nadal w pierwszym składzie, a Kluivert będzie tym super zmiennikiem. Dobra, ikona. Czekaj, nie nagrywam czy nagrywam? Nagrywam! Kolejna ikona, moi drodzy, Walia. No i przy takiej ikonie Damian od razu skacze z radości, bo to jest Ian Rush. Ian Rush. 87. Fantastyczna ikona. U PLKD na pewno mogłaby zdziałać cuda. Ho, a tutaj ikona oraz 2 razy 85 plus. Zacznijmy od ikony Meksyk. Gdyby to był Hernandez, to jest dobra wiadomość, zerknijmy. Reżyserka mi podpowiada, że faktycznie to może być Hernandez, to jest Hernandez. Oj, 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 na tym etapie gry powinno być nice, powinno być nice. Teraz pytanie, ile taki Hernandez jest warty? 200 tysięcy coinsów. Okej, okej, okej. Jest fałszyk, są główeczki, są podcineczki, są... No jest okej, jest okej. No dobrze, dobrze, dobrze. Co u mnie? Zaraz u mnie robimy. Teraz jeszcze 2 razy 85 plus i zobaczmy, co w kolejnej paczce. Niemcy, czyli pani Magul? Nie. Musiala, uuu. Powiem tak, Musiala daje radę. Musiala daje radę. O, do tego jest Navas, dobrze, dobrze. I teraz kolejna paczka z ikoną, kochani. Zerknijmy, bo to będzie Irlandia, Matko Boska. To jest bardzo zła wiadomość. Kin byłby dobry, ale w marcu na Dzień Świętego Patryka może warto tę kartę podtrzymać do marca. No to patrzymy. Kolejna paczka z ikoną. I tym razem jest Anglia. Przy Anglii jest nadzieja, ale chyba niekoniecznie przy napastniku. Ian Wright. Ian Wright. Pytanie, jaki to jest styl? A właściwie specjalność, bo ta specjalność tutaj robi... No właśnie, ojejku, chłop jest bez specjalności. No i warty około 100 tysięcy coinsów. Oj, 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 oj. A teraz jeszcze mamy 2 razy 85 plus. Po tej ikonie wlatuje nam Brazylijczyk. Chyba Marquinhos to musi być. A jeszcze lepiej, bo to jest Eder Militao na podwójnym walkoucie.
Wspaniała wiadomość, ale czy jesteśmy faktycznie w stanie przebić ten traf? Niekoniecznie panem Manią, ale Eder Militao? Top. Eder Militao top. Sprawdzamy cenę Edera, no właśnie, 150 tysięcy końców. 2 razy 85 plus dało lepiej i więcej niż paka z ikoną. Dobrze, no to moi drodzy, kolejna paczka z ikoną, gdzie tym razem lecimy do Irlandii. Widzowie, napiszcie, kogo wy trafiliście, bo kolejny Roy Keane to przesada. Oh. I zobaczmy, co tutaj będzie. CDM. I to będzie, proszę Państwa, Xabi Alonso. Xabi Alonso na tym etapie i na SPD powinien dać radę, czy nie? O, takie 150-160 tysięcy, okej. Raczej nie jest źle. Raczej nie jest źle. A teraz zobaczmy. Kolejna paczka. Kolejny hero. Właśnie nie, ikona, może te heroesy. Ale napastnik to chyba nic dobrego są. Chociaż może, tylko nie Ian Wright, kogoś innego dajcie. No i Ian Wright, no tego pana już widzieliśmy. Daliby kogoś innego. Zrobiliby niespodziankę, a tu Ian Wright, niestety, niestety. Kolejna paczka z ikoną. I Francja! Napastnik Trezeguet. Czy, no tylko może być Trezeguet, albo o czymś nie wiem. Tak jest, Dawid Trezeguet, proszę państwa. Niesamowita ikona, francuski napastnik. Warty 80 tysięcy końców. Nagrody za 19-0, proszę państwa, jeszcze nam tutaj wleciały od Mr. Kosaka. Gabriel Martinelli jako pierwszy. Jest karta inwentowa Golovina, ale chyba wybieramy Janka Oblaka. Janek Oblak oczywiście, 88. No i co będzie w trzecim? O, Odegaard i brąz. I kolejna karta eventowa, no ale też bez historii. Niech będzie Martin Odegaard. No i teraz paczka za 50 tysięcy. Jest polski akcent i czy będzie Wolfsburg, czy Barcelona? Tym razem Wolfsburg. Witamy panią Ewę Pajor. Ok, 87 overall. Więc mamy kolejny walkoucik za tą 19, ale chyba bardziej będziemy zadowoleni z Saliby, który kosztuje ponad 30 tysięcy coinsów. Ok. Paka za 125 tysięcy. Będzie Grzesiu. Jest Grzesiu Kobel na czacie. Jest Grzesiu Kobel na walkoucie. No i Grzesiu Kobel sam indywidualnie na tym walkoucie tutaj się pojawia. Nie ma tutaj osoby wspierającej. Na drugim walkoucie Dani Olmo. Patrzymy, tutaj nic. A my zerknijmy, co będzie w paczce za 125 tysięcy. Kolejna, tym razem kierunek Niemcy, SPD. Wydaje mi się, że Joshua Kimmich.
I tak też się dzieje. Plusem tego wszystkiego jest oczywiście to, że mamy walkout praktycznie w każdej paczce. I zobaczmy, a do tego przypominamy, że jeszcze był Saliba w jednej z nich, więc spoko. Dobrze, 5 razy 85 plus. Czy to jest ten moment? To jest ten moment na kolejnego Kimisia. Jest podwójny walkout. I ta pani to Patri Giharo. No, nieważne jak się czyta, ważne, że kolejny wysoki over, 88. Odegaard, Sandra Paniusz, okej. No a teraz, moi drodzy, 2 razy 87 plus. Niemcy, nie, już myślałem, że Kimmich, tym razem to będzie pani Magul z Bayernu. Ale kto oprócz niej? Wow! O nie, myślałem, że to będzie Diani, jednak Katoto. Też okej, napastnik Francja, PSG. Dobrze, że nie pojawia się jako pierwsza. Lecimy do kolejnych nagród. Nie zatrzymujemy się. I zaczynamy od razu nagrody od Thiago. 84 overall w drugim piczku. Panie Little, 86 overall. Zobaczmy, kto w trzecim. Jest Irenka. Irenka 88. Zaczynamy od tej za 50 tysięcy i jest de la France PS Ousmane Dembele. Let's go! Pan Ousmane Dembele. 86 overall. Prawie 200 tysięcy coinsów, oprócz tego inform. Tak jest, okej. Bardzo sympatycznie. A my przechodzimy do paczki za 125 tysięcy coinsów. To jakaś karta specjalna. Ej, to jest Hero! To jest Hero! Real Madryt? Co? Czekaj, nie, jak? Ej, mówiłem, że będzie 90 overall, a oprócz tego jest Hero. Chyba. Tak czy nie? Nie, tak, to musi być Hero, ale kto? Jaki Hero? Go wyprości? Kto, kim jesteś? Przedstaw się. Al-Jaber, jestem Al-Jaber, okej. No dobra, ale Courtois, faktycznie mówiłem, że w pikach było 84, 86, 88, no to wszystko wskazywało na to, że będzie overall 90. Thibaut Courtois, no a tutaj Al-Jaber, oprócz tego Gabriel Jesus, okej. Zakładam, że ten Courtois będzie droższy niż Al-Jaber, ale ten Al-Jaber, powiem wam, też coś jest warty, bo on ma te fineski, a fineski są najbardziej OP. Okej, dobra, paczka za 100 tysięcy coinsów USA, SO. Chyba tutaj już bez historii. Glory Man United.